Siedzę właśnie na takich ławeczkach w naszej szkole, na których najczęściej rodzice czekają na swoje dzieci, które wychodzą z zajęć Teddy Edi. I właśnie tak mnie tutaj zainspirowała ta miejscówka do tego, że właśnie z tych ławeczek najczęściej padają do nas pytania od rodziców. I teraz takim gorącym tematem jest kontynuacja, więc prowadzimy taką sesję Q and A, odpowiemy na Wasze pytania. Jeśli nie będzie Wam pasować plan zajęć, który zaproponowaliśmy, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby zaproponować jakieś inne rozwiązanie, jakąś inną propozycję terminu. Jeżeli to się totalnie nie uda, już w najgorszym przypadku oczywiście możecie zrezygnować, e, z tego miejsca, z tej kontynuacji i zwrócimy Wam tą opłatę kontynuacyjną. Po pierwsze, macie gwarancję miejsca w danej grupie. Jest przygotowana specjalna oferta cenowa. Dla tych, którzy przystąpią do kontynuacji, mamy prezent, niespodziankę oraz macie już luźną głowę na wrzesień. Już ten angielski można wpisywać do kalendarza, już wszystko jest zaplanowane i macie już pewność co do tego, co się będzie działo w przyszłym roku. Jak przystąpić do akcji kontynuacji? Macie kilka możliwości. Po pierwsze, najlepiej zalogować się do dziennika Lang Lion i tam na górnym pasku czeka specjalna oferta grupy na przyszły rok zaplanowanej i proponowanej dla Waszych dzieci i należy właśnie tą ofertę kliknąć i potwierdzić chęć kontynuacji. Trzeba opłacić zaliczkę. Jeżeli takiej oferty nie widzicie, jeżeli coś nie zadziałało w Waszej aplikacji, to również możecie do nas zadzwonić, podpytać i my oczywiście, e, Wasze dziecko na taką grupę na przyszły rok zapiszemy. Jeżeli chodzi o Wasze wątpliwości co do poziomu dziecka, czy ono jest gotowe na kolejny poziom, to jak najbardziej my klasyfikujemy dzieci, robimy im takie testy diagnostyczne, robimy rozmowy z metodykiem i oceniamy ich możliwości, ich umiejętności i na pewno zaproponujemy jak najbardziej odpowiednią grupę dostosowaną do poziomu Waszego dziecka, także o to możecie być spokojni.